Jeszcze nie byłaś tutaj centra. To widzisz, taka...
Siostra, to nie jest ona. Okej, rodzice, chcę was słyszeć. Razem ze mną. 5, 4, 3, 2, 1. A nie wytrzymał, nie wytrzymał presji. Z lewej, z prawej, zasłaniają się. Co tu się dzieje? Zobaczcie, jak oni koordynują ten bieg. Ostatnie, walka do końca, nie dał rady, jest pierwszy. Wielkie brawa, ale rywalizacja, to była rywalizacja.
Oczekiwaliśmy, a teraz
Panie burmistrzu, zapraszamy do nas. Drugie miejsce Jan Jasiński. Żeby nie dawać im fory, także nie dawajcie im fory. I my za moment rozpoczniemy ten bieg.
Poszło? Poszło?
5 tysięcy niektórych zawodników to już kojarzę, to z twarzy biegają wszędzie, gdzie się da.
Dawaj, lecimy, nie ma czasu.
Świetne doświadczenie było bez butów, no ale trudny bieg. Nie było tak trudno, nie było tak trudno. No i są pierwsze kobiety, do końca, do końca, jest to ona, 3,95. Tak z ciekawości, to dzisiaj pierwsza piątka, czy druga? Pierwsza piątka.
Tak, blokujmy tutaj wypychanie.
Wielkie brawa dla wszystkich, którzy dzisiaj tutaj walczyli ze sobą. 23 minuty 32 sekundy. Fantastyczny czas po trawie. Są kolejne kobiety. Zostańcie, zostańcie z nami. Dorosły udział jest bezpłatny, także widzimy się 7 października.
Szanowni Państwo, dziękuję i witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że fajny był bieg. Moim zdaniem super do biegania. Trawa dość wysoka, więc ci, którzy biegli na bosaka, ja miałem okazję też biec na bosaka.
Gratulacje, chwila dla fotoreporterów. Gratulacje, ale nie spodziewała się, że jeszcze będzie miała nagrodę, jeśli chodzi o bieg kobiety boso. To gratulacje dla pań, wielkie brawa. Chwila dla fotoreporterów, wielkie brawa dla panów, którzy biegli boso. I proszę Państwa, na pierwszym miejscu z czasem 17 minut 37 sekund Jan Popławski. Był już raz na pierwszym w swojej kategorii wiekowej, teraz jest w kategorii Open, drugi raz na pierwszym miejscu, to jest lider tego biegu, zwycięzca. Wielkie brawa na stojąco, jak widzi pan, dla pana, panie Janie. Zasłużone. Pierwszy raz biega, dwa razy pierwszy. Proszę Państwa, bardzo Państwu dziękujemy. Panie burmistrzu, na zakończenie.
Proszę Państwa, no jeszcze raz, bardzo się cieszę i zapraszam za rok. Także uważam zawody za zakończone.